All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że jeśli wygrają macie prawie dwa tysiące osiemset złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia trzy złote, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie piękne rękawiczki Crimson Web za tysiąc sto złotych, Bayonetta Night to również za tysiąc sto złotych i oprócz tego jeszcze macie nawajkę Safari Mesh za niecałe sześćset złotych, także łącznie prawie dwa tysiące osiemset złotych do wygrania macie z moim kodem. Ostatnio po-, poszły dwa skinki, poszła, poszła emeczka, poszedł kałaszek, więc naprawdę myślę, że trzeba się śpieszyć, bo no, zostały tylko trzy skinki, więc zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz na stronie. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie dwa tysiące osiemset złotych w konkursach po prostu moich, więc zachęcam serdecznie, a nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera z góry, dziękuję. A na stronie macie wiele tutaj bonusów, takich jak nagrody za level, za każdy level, który tutaj sobie wbijecie grając po prostu, otrzymujecie kaski, to naprawdę sporo, bo tutaj macie po kilka tysięcy, wcześniej po kilkaset złotych, więc no, no warto, warto, po prostu warto, a tym bardziej, że levelami wam się odblokowują skrzyneczki. No już jestem blisko tutaj sto dwudziestego levela, bo sporo sobie pograłem poza odcinkiem i no jak widzicie już tutaj bardzo dużo dobiłem, więc no za niedługo sto dwudziesty level i będzie ta skrzyneczka, ale na razie mamy tutaj dwanaście skrzynek odblokowanych. Wiecie, to tak działa, że na przykład macie setny level, macie dziesięć skrzynek codziennie odblokowanych i sobie możecie otwierać codziennie, więc naprawdę spoko. Otwórzmy sobie mityka, no i good knife'ik i otwórzmy sobie jeszcze tutaj legenda, pyk, no i emeczka. No nie najlepiej, ale i tak spoko. Poza tym mamy na stronie oczywiście i-, evencik. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce Karambit Marble Fade, więc naprawdę potężna kosa. No powiem tak, no kto by się nie ucieszył z kosy za czternaście tysięcy złotych. Jest to niesamowita koska, ale poza nią macie też inne rzeczy, takie jak rękawiczki, tutaj jakieś kałaszki, koski, no wiele skinków ogólnie. Za ostatnie miejsce jest też emeczka Printstream za tysiąc sześćset złotych, więc warto sobie tutaj snajpić. Poza tym w evenciku możecie sobie tutaj ustrzelić skinka, pyk, Epic, burgerka klikamy i dostajemy Elite Builda za tysiąc złotych, znaczy za sto złotych, <laughs> ale i tak spoko. Może nie tysiąc złotych, ale naprawdę spoko. I tutaj mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie. Także otwórzmy sobie, nie wiem, taką arkanę, pyk. I co dostaniemy?
No, kałaszka bardzo pięknego za pięćset złotych jakoś, tak jest, zgadza się, super. No i dzisiaj idziemy robić bitwę od widza. Widz do mnie napisał ee, i wysłał mi bitewkę. Wysłał mi bitewkę, więc robimy sobie tak, na start leci skrzynka Buzzer Blade. Buzzard Blade w trybie Joker. Wszystkie skrzynki w trybie Joker wysłał. Kolejną skrzynką jest skrzynka French Joker. French Joker, dobra. To jest eventowa, ok. pięć razy. Potem leci skrzynka druga eventowa, e, czyli tutaj mamy tą skrzyneczkę, pyk, pięć razy również. Potem leci Lord i na koniec jeszcze mamy jedną skrzyneczkę. Dobra, czyli teraz Lord, pyk, też w pięciu sztukach i na koniec leci ta skrzyneczka. Tak? Ta? Zgadza się, dobra. sześćdziesiąt pięć tysięcy, dwadzieścia jeden skrzynek, dwa na dwa i pójdziemy sobie w T T i zobaczymy, czy bitwa od widza będzie szczęśliwa. Mamy jeszcze dwie Dragon Lorki w ekwipunku, więc jest luz. Naprawdę sporo pograłem. E, troszkę sobie też powypłacałem. E, no i teraz możemy sobie pokręcić. I teraz sobie możemy pokręcić, także no liczę, że tutaj widz mnie nie zawiedzie swoją bitewką. Tutaj naprawdę fajne kałaszki poleciały, ale teraz im też dało dobre i tracimy prowadzenie. No ten Loser Blade jest naprawdę fajny. Póki co przynajmniej. Chociaż nic takiego jakiegoś boom nie dał w sumie. Ale nie to też źle. Dobra, przechodzimy do skrzyneczki eventowej. Tu jest koronka, a jednak nie ma. Ale i tak dało fajnie. M dziewięć i Vice, spoko. Tutaj jest koronka, ale dla nich. Ojojoj. Co to jest najlepsze? No byle nie Butterfly. Okej, M dziewięć to jest koło dychy. Nawet nie całe dziewięć, także spoko. Tu też jest chyba koronka, ale znowu dla nich. Jezu święty, bot duck. Oby znowu bez Butterfly'a. Okej. Okej, okej, przegonili nas, ale to nie jest lipa, bo no ten Butterfly trzydzieści koła to też jest koronka i znowu dla nich. Ej, dobra, jak nas teraz dominują na tej skrzynce. Trzy razy koronka pod rząd. I trzy razy M dziewięć Tiger Tooth pod rząd, także no jest jak jest. Ostatnia skrzynka tu też jest koronka i znowu dla nich. Ej, dobra, to jest przesada. Ta skrzynka mnie nienawidzi. A ich kocha. Ich kocha ewidentnie. Byle nie Butterfly. Okej, talonik, spoko. Czyli łącznie z czterech koronek zarobili tyle, ile by mieli z jednego Butterfly'a. A teraz dla nas może jakaś koronka? No nie, no to już jest inna skrzynka. Ale tutaj liczę, że się odkujemy jakkolwiek. Tu też bez koronki. No jest lipa. Jest lipa. Szczerze jest lipa póki co. Przez to jak nas zorali w poprzedniej skrzynce. I ciągle sobie budują to prowadzenie. Jest dwadzieścia koła straty. A ta skrzynka no nic nie daje. Ta skrzynka naj, najgorzej daje ze wszystkich póki co. No chociaż szkieleton, ale to nic, no dosłownie nic. Tutaj skrzyneczka Lord. Może skrzyneczka Lord nas jakkolwiek odkuje. Tu najlepsze co jest? Butterfly za czternaście koła. Więc w sumie no nie, nie jakoś turbo, turbo mocno. Ale nie obraziłbym się. Poseidon. Nie no, oni nas tak dominują, że bez szans jesteśmy. M dziewięć, no spoko, ale...
siedemnaście koła straty. Tu jest koronka, ale dla nich. Oczywiście, że dla nich, no. Nie dla nas przecież. Meduza albo Butterfly. Butterfly, czternaście koła. I ostatnia skrzynka by musiała dać na pewno koronkę. Przede wszystkim. I nam nie daje. I nam nie daje. Bitwa widza zawiodła. Bitwa widza zawiodła. Sprzedamy sobie Dragon Lorki. I zrobimy jeszcze raz tą samą bitwę. Dobra, mamy tą samą bitwę. Ja jeszcze od siebie dodam jedną skrzyneczkę. Jedną skrzyneczkę jeszcze od siebie dodam, żeby tutaj był jakiś boom na koniec, to dodamy sobie jeszcze... Dodamy sobie to. I zróbmy to. Zróbmy to, odbijmy się. No bo w pierwszej bitwie, no bitwa widza zawiodła. W sensie była dobra, ale przegraliśmy. Więc teraz chcę wygrać. Teraz chcę wygrać. To jest na pewno cel. Bo jak przegramy, to będzie niekolorowo. Sprzedałem dwie Dragon Lorki i koronka. Co tu jest najlepsze w ogóle? A W P Fate, okej. No ta skrzynka jest naprawdę przyjemna. Trzy koła. Cztery, okej. Troszkę więcej kosztuje ten Deagle niż się bym spodziewał. Kolejna koronka. Znowu nas dominują. No nie podoba mi się to. W poprzedniej bitwie dostaliśmy takie gówno, a przeciwnicy tak dostawali, że... że to jest, to jest chore. Tu też jest koronka. I też dla... Aha, okej, okej. Rozumiem, rozumiem. Mi dzisiaj nie dajemy koronki. No spoko, nie? No spoko. Wierzę, że jeszcze w tych końcowych skrzynkach się odbijemy, ale no póki co no nie jest za fajnie. Mamy koronkę, no może A W P Fate jakaś. No spoko, bajonecik z pięć koła. siedem koła straty. No teraz ta skrzynka, która nas najbardziej nienawidziła w poprzedniej bitwie, zaczynamy od koronki. Także Butterfly i będę zadowolony z niej. No M dziewięć, M dziewięć, czyli to, co w poprzedniej bitwie mieli nasi przeciwnicy. Tu też jest, ej, jak ta skrzynka daje koronki, ale teraz nam daje. Jak w poprzedniej bitwie przeciwnikom, to teraz nam. To Butterfly w końcu. Ej, dobra, to jest hit. W poprzedniej, w poprzednim razie dawała same M dziewięć przeciwnikom, a teraz daje nam. No dobra, no tak czy tak spoko dla nas. Tu nie ma koronki, okej, ja już myślałem, że jakiś potencjał na koronkę jest. I tutaj Bayonetik Fate, okej. W tej, w tej bitwie nas ta skrzynka nie zawiodła. Zobaczymy, jak będzie z tą, bo ta, no ta ogólnie każdego zawiodła w poprzedniej bitwie. Tu jest jakaś koronka, pytanie czy dla nas? I dla nas, i dla przeciwników, okej. Także dla nas jakiś hole. Glock Fate to lepiej na pewno, ale to tysiaczka lepiej, no dobra. Tutaj nie ma nic, znaczy jest szkieleton za pięć koła dla nich, więc w sumie coś tam jest, ale... Tu jest koronka, tylko pytanie czy dla nas? Okej. No to hole, bo tutaj to jest tak jak w poprzedniej skrzynce, są dwa skiny po dziesięć koła i hole, który jest potężny, no ale dostajemy dziesięć koła. No jedenaście. No dobra, ostatnia skrzyneczka.
I kończymy bajonetem. No dobra, w tej bitwie już ta skrzynka nie zawodzi, mamy przewagę dwudziestu pięciu koła, więc jest naprawdę przyjemnie. Tutaj Poseidon, no dla nich Ikarius. Eee, tutaj po Poseidonie mamy jeszcze koskę, bardzo śliczną, super, podoba mi się to. Tutaj jest koronka, pytanie dla kogo? Dla przeciwników, ojej, oj. Czyli, ale nie dobra, no, mamy trzydzieści koła przewagi, a tutaj piętnaście koła max wypada, okej. To mamy dalej piętnaście koła przewagi. A, nawet rękawiczki za siedem tysięcy trzysta nam wypadły, to jest luz. To jest luz. Jest spoko, mamy przewagę piętnastu tysięcy? Nie, dwudziestu pięciu. Dobra, dwudziestu. M dziewięć, spoko, spoko traf, ale oni też dobrze zostali. I teraz dodałem to samo od siebie i przegrało mi to bitwę. I przegrało mi to bitwę. Po co ja to dodałem? Po co ja to dodałem? Jestem głupi, jestem głupi, widzowie. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcineczku. No mam nadzieję, że jutro nie popełnię takiej głupoty, bo przez widz mi dał dobrą bitewkę. Pierwsza nie oddała, ale druga już by nam dała zarobić i to naprawdę sporo. No ale ja odwaliłem głupotę. Ja wam dziękuję za ten odcineczek, łapkę w górę, subik z dzwonkiem. Pamiętajcie, że macie dwa tysiące osiemset złotych do wygrania z moim kodem, wszystkie linki w opisie. No i widzimy się jutro, trzymajcie się, elo.